Usłyszał trzask zamykanych drzwi. Wypadł z izby w pościgu. Jak pewne wiesz, ten marynarz to jest James Vane, czyli to jest ta postać, która poprzysiągła, że zabije Doriana, jeżeli on skrzywdzi jego siostrę. A jego siostra nie dość, że była skrzywdzona, zabiła się przez niego. I później Gray myśli, tam jego sumienie się odzywa. Spotkanie z Adrianem Singletonem dziwnie go przejęło. Zdawał sobie pytanie, czy winien był istocie ruiny tego młodego życia, co mu tak brutalnie zarzucał Howard. Istnieją chwile, jak twierdzą psychologowie, kiedy żądza grzechu lub tego, co świat grzechem nazywa, opanowuje człowieka, że każdy fibr ciała, każda komórka mózgu brzemienna jest straszliwymi impulsami. Mężczyzna czy kobieta tracą w chwilach wolną wolę, jak automaty zbliżają się do swoich straszliwych celów. Nie mają wyboru, a sumienie ich nie żyje. A jeśli nawet żyje, to po to tylko, aby nadać urok ich buntowi, czar ich nieposłuszeństwu. Gdyż wszystkie grzechy, jak powtarzał niezmordowani teologowie, są grzechami nieposłuszeństwa. Kiedy ów duch wysoki, owa jutrzenka zła, strącony został z nieba, to strącony został za bunt. To mamy nawiązanie do Lucyfera, Jutrzenka, Gwiazda Poranna, to są wszystko różne nazwy na niego. Lucyfer, swoją drogą taka ciekawostka, oznacza niosący światło. Taka ciekawostka. Grzech nieposłuszeństwa, bunt, dość ciekawe, czyli nieposłuszeństwo, słabości, grzech. Dorian dochodzi do wniosku, jakby przez usta narratora możemy to wywnioskować, jeśli dobrze rozumiem, że sumienie może dać tylko czar ich nieposłuszeństwu, bo i tak, i tak jest taka presja, taki popęd, takie pragnienie popełnienia tego wszystkiego, że to się musi wydarzyć i nie ma na to innej opcji. Właśnie takie pokręcona filozofia, która usprawiedliwia grzeszenie. No i później się orientuje, że ktoś go złapał za kark i chwycił go za gardło. No i mówi ten ktoś, że go zabije. Złamałeś życie Sybilli Vane, brzmiała odpowiedź, a Sybilla Vane była moją siostrą, zabiła się. Wiem o tym, tyś winien jej śmierci, poprzysiągłem zabić cię za to, lata całe szukałem cię, nie miałem tropu ani śladu. Dwoje ludzi, których mogli cię opisać, nie żyło. Nie widziałem o tobie nic, znałem tylko imię, którym się nazywała. Dzisiaj je usłyszałem przypadkowo. Pojednaj się z Bogiem, dzisiejszej nocy umrzesz.